Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Wyzwaniem tego tygodnia są własnoręcznie zrobione gumki, do mazania oczywiście. I ja dla Was dzisiaj też zrobię taką gumkę. Tutaj mam parę kawałków materiału z zestawu do robienia właśnie gumek do mazania. To jest taki zestaw właśnie, gdzie jest trochę tej masy gumkowej. Można samemu kształtować z różnych kolorów gumki, a następnie kiedy się je wrzuci do wrzątku i wstawi do mikrofali, to wtedy one twardnieją i są gotowe do użycia. A ja postanowiłam oprócz właśnie tych kolorów skorzystać z foremki. Tutaj mam foremkę na kostki lodu, to jest silikonowa foremka właśnie albo do pralinek, albo do kostek lodu. Raczej używałam ją do kostek lodu. I chciałabym, żeby moja gumka miała kształt serca. I żeby łatwiej tą masę rozrobić, to trzeba ją troszeczkę rozgrzać w rękach i wtedy powinna dać się bez problemu lepić i kształtować, formować. I teraz roluję masę w wałeczki. I ulepiłam ślimaczka z tej masy do gumek. Bardzo ładny, w takich ciekawych tonacjach, ale ponieważ chciałam mieć serduszko, to wepchnę go do tej foremki. Mocno przycisnę. I wyszło w serduszko. Trzeba je troszeczkę jeszcze doformować. Wydaje mi się, że taka foremka to nie jest idealna sprawa na masę, bo się za bardzo do niej masa klei. I żeby serduszko, moja gumka do mazania stwardniała, wrzucam ją do szklanki z wodą, a następnie wkładam na chwilę do mikrofali. I potem zobaczymy, jak stwardnieje, czy będzie działała. I moja gumka twardnieje w szklance z wodą. Chwilowo efekt mi się bardzo podoba. Zobaczymy, czy będzie praktyczna. A tymczasem wylosujemy temat wyzwania na przyszły tydzień.
I już tutaj schwyciłam karteczkę. I wyzwaniem na przyszły tydzień jest haul na Amazonie do 5 euro. Zobaczymy, na pewno coś ciekawego znajdziemy. Oczywiście mam nadzieję, że 5 euro nie zawiera przesyłki. Ciężko znaleźć przesyłkę na Amazonie, robiąc zakupy do 5 euro i żeby przesyłka była za darmo. W każdym razie to jest pełne pole do popisu dla nas. Znajdziemy dla Was na pewno coś ciekawego. Więc zapraszamy Was od razu do oglądania filmików w przyszłym tygodniu. Zachęcamy także do subskrypcji naszego kanału. Na naszym kanale znajdziecie dużo filmików na temat rzeczy, które można zrobić samemu, dużo ciekawych pomysłów. Serdecznie Was zapraszamy i do następnego razu. Cześć!